Instrukcja przełączania się pomiędzy kontekstami. Ta funkcjonalność jest dostępna dla użytkowników, którzy posiadają prawa administratora lub pełnomocnika dla danego przedsiębiorstwa. W zakładce Twoje konto poniżej indywidualnego konta znajduje się konto firmowe lub znajdują się konta firmowe. Jeżeli przełączymy się na kontekst firmowy, to w zakładce Dokumenty będziemy widzieli wszystkie dokumenty, które dotyczą danego przedsiębiorstwa, a także będziemy widzieli wszystkie foldery, które utworzyliśmy w ramach danego przedsiębiorstwa i wszystkie foldery, które zostały utworzone przez pozostałych pełnomocników lub administratora. Natomiast indywidualne konto dotyczy tylko nas samych i tylko my mamy prawo dodawać, usuwać foldery, które się na naszym koncie znajdują oraz możemy mm, przeglądać wszystkie dokumenty, które nas dotyczą. Następną różnicą pomiędzy kontem firmowym i indywidualnym jest taka, że konto firmowe umożliwia wypełnienie i przesłanie większości wniosków do Urzędu Komunikacji Elektronicznej. Dla konta indywidualnego przeznaczone są wnioski, które znajdują się w, w sekcji, w zakładce dla konsumenta.